Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rankedów Overwatch. E, bronimy Gibraltar. <clears throat> Gram McCree, którego ostatnio mało było na kanale. E, a ja doszedłem do wniosku, że potrzeba go jednak trochę poćwiczyć, bo dobrze nim szło. Byłem dosyć dobrym McCree w pewnym momencie. E, no niestety, mimo tego, że w sumie Hanzo idzie mi nie najgorzej, to, to sam fakt, że go pikuję, już doprowadza często do porażek, bo ludzie zaczynają trollować, blame'ować i tak dalej. No i oczywiście za wszystko, za wszystko co możliwe, blame'ują Hanzo. Więc stwierdziłem, dobra, yy, pogram tym Cree w takim razie. Zmniejszyłem sobie czułość myszy na yy, osiemset na pięć. To jest teraz bardzo nieczuła. Bardzo, bardzo powolnie się obracam. To jest maksymalna, to jest cała podkładka. Nie robię trzystu sześćdziesięciu na, na całej podkładce w tym momencie. Eee, no i co? No i powoli będę się przyzwyczajał do tej czułości. Powoli będę się uczył pozycjonowania w walkach. Eee, i tego Cree ćwiczył. Cree nie tylko.
The tree is not far.
Wow. Wow, ale tam wjechali na plecy. No to było niefajne. <clears throat> Trzeba było się tego spodziewać właściwie, że nas flankują tam. No, no dobra. Przejechali się przez nas, ale trzeba już... Nawet już nie bronić tego high groundu, tylko tutaj trzeba walczyć. Albo tu na high ground wyskoczyć. Ja na razie pójdę tędy, zobaczymy. Dobra, tą farę udało się zdjąć. Ach, kurde, wylazłem. Op. Wylazłem, oni już tak dojechali do punktu. Tylko mogłem zginąć dzięki temu. No dobra. Powoli będziemy walczyć. Tam ktoś jeszcze jest na tyle, na tyłe, na tyłach w ogóle. Trzeba by go stamtąd pozbierać i... O Jezus. Masakra.
Kill Pharah.
Miał przewagę high groundu ten Cree. Ciężko mi się było w niego wstrzelić. Pharah has uh, a mercy on her. Babysit.
Mercy and Pharah on the top.
Holy shit! I'm dead. Kurde. Powiem wam, że ja nie wiem, czy my coś tutaj zabijamy. W sensie, ja tym Cree coś tam robię D P S-u, ale jakoś tak mało naszej drużyny widać w pobliżu. Mam wrażenie. Jeszcze Iris. Byle kontestować, byle nie jechali. Ona mnie zabije. O, przeżyłem, dobra. Łaska mnie uratowała.
I messed it all up so hard.
Should I play Ana?
A.
I'm dead. Oh no.
Uciekać. O kurde, no dobra, wylazł Cree i mnie załatwił. No nie ma nas, kurde, nie ma nas. Mało D P S-u mamy, ee, mało przeciwników umiera.
Help!
Ja się staram jak mogę, ale... Ale to bym musiał chyba perfekcyjne banie przy każdym strzale strzelać, żeby... Fuck. Bardzo niestety nie wszedł. A jemu się udało. No i mają cztery pięćdziesiąt i mają już ostatni checkpoint. Niedobrze. Kurde. Mhm. There's McCree on top, guys. O, o Boże święty. No przecież kurde, no nie ma opcji. Jak gość ma przewagę high groundu, no i naprawdę dobrze strzela, przyznaję. To musimy go razem z jakimś tankiem wziąć, załatwić, bo inaczej to...
I'm dead.
Nic z tego nie będzie.
No!
Go!
Sorry. Kill that Mercy, no. Why is the Pharaoh never dying?
She does, and then, then she gets rest.
Because heroes never die.
Heal!
You best head for the hill. I'm on fire.
Dobra. Okej, udało się. Chociażby na chwilę ich zatrzymać.
I'm gonna hook Pharah.
Zawsze coś.
Oh, Zenyatta.
That's not Pharah.
<laughs>
That works.
Jakby mnie healowali, to bym zabijał tą Farę, ale kurde, jak, jak dostaję od niej po mordzie, ona też dobrze strzela, ta
She's low as fuck.
Oi.
Fara. Eee,
I think that Reinhardt is gonna stun pretty.
muszę się przejmować moim H P.
Pharah behind!
Wow! Gdzie ona jest? Dobra.
Can you stun them soon, Reinhardt?
No. Próbujemy, walczymy, kurde. Na razie jest ok. Jakbym przeszedł środkiem na tyły, mógłbym tak zrobić. Przejść na tyły i ich zultować.
Hello.
Zobaczmy, czy się to uda. Czy mnie dostrzegą. Chyba mnie nie widzieli.
D.Va on the top.
Dobra.
She's gonna ult.
Their D.Va just died, what the fuck.
Wow.
She just flew into the pit.
Tyle dziesięć zabójstw. What the hell? <laughs> McCree coś strzela. McCree coś strzela, moi drodzy. <laughs> Dwie minuty jeszcze.
Oh my god.
Super ult. Wow. A bo ja nie mam tej łaski na sobie już. Ja mam jeden H P. Okej.
All patched up.
Już przyszła mnie ten, ale aha, no, no ma reza i tak nabitego. Wow.
Pharah behind, I'm gonna kill him. Nice.
Wow.
Oh no.
Wow.
I feel like a new man.
Okej, niedobrze. Jadą payloadem chyba. O Boże, przecież D.Va stała na nim. Jak on mnie, jak on mnie trafił za niej? Holy crap. Contest! Guys! Walczymy, walczymy, idę już.
Pharah solo.
Cichutko.
Nice. McCree left.
Smarts, don't it?
O Boże, nie mogę mi trafić, to i przyłożyłem pięścią. I się udało.
I need a doctor. Thank you. Much obliged.
Much obliged. Mówię, dziwne, bo to jest legendarny skin, ma dokładnie takie same kwestie jak normalnie. Chyba że ma jakąś chociażby jedną inną. Ale nie wydaje mi się.
The D.Va solo.
Mam cię, farutka. Holy shit. Okej.
Bad monkey.
Wow! Wypchnięci. Dobra. No, jeszcze przeleciał, ale zginął w międzyczasie. Uff! Wybroniliśmy ostatecznie. Kurde, ale naprawdę, naprawdę długo jechali, bez zatrzymania. Było ciężko. Ale się jednak udało. Zobaczmy teraz, jak pójdzie w drugą stronę. Myślę, że z każdą kolejną grą będzie coraz lepiej mi tym Cree szło, bo wiadomo, zmiana, zmiana czułości myszy jest bardzo trudna do przestawienia się. To nie jest tak, że w jedną grę się, się człowiek przestawia. Ja już trochę tych gier zagrałem. Niestety większość z nich przegrałem. I z trzysta pięćdziesiąt znalazłem się na dwa dziewięć, dwa siedemdziesiąt, osiemdziesiąt teraz. I powoli będę szedł do góry, mam nadzieję. Kolejna zmiana, wiadomo, wpływa na ranking na pewno. Do tego miałem, kurde, wylewowe drużyny, dosłownie. No, no przykro takie rzeczy mówić, ale, ale miałem ludzi po prostu, którzy nie chcieli za bardzo wygrywać. I jak czasami tym, czasami się to udaje wykierować mimo wszystko, tak po prostu jeżeli w przeciwnym teamie są, są dobrzy gracze, to, to nie za bardzo to, wiecie, wychodzi.
Justice ain't an expensive.
Miałem drużynę typu nie obroniliśmy pierwszego checkpointu, to fuck it all i, i idziemy w Torbjornem, kurde, albo coś w tym stylu, nie? Nową. Mimo że brakuje nam tanków albo healerów, nieważne. Dodam, że ja wtedy tankowałem, więc nie możecie mi zarzucić, że zamiast gadać samemu, to, to byś piknął. A niestety. Uwielbiam takie gry, kiedy brakuje nam w teamie tanka i ja tankuję. To jest tą tarczą dzielnie, naprawdę, kurde. Robię co mogę. Yy, osłaniam ludzi, jak na przykład na Anubisie atakowaliśmy. Osłaniam ludzi, kurde, jak wchodzą, żeby wchodzili w lewo. I mamy gościa, który grał chyba McCree wtedy. No, to był McCree. Po prostu wylazł za moją tarczę i umarł, dosłownie przede mną, nie? No wiadomo, Reinhardt wolniej chodzi niż, niż McCree, więc jeżeli ja stoję Reinhardt w miejscu, e, McCree wychodzi za moją tarczę, nawet jeżeli będę się starał go dogonić, to nie jestem w stanie po prostu podniesioną tarczą. No i dupa. I właśnie takich mieliśmy ludzi. Stałem z tym, tym Reinhardtem, coś tam próbowałem, to kurde, jeszcze miałem chyba srebro w likwidacjach. Nie dość, że mnie zabijali, to jeszcze, jeszcze po prostu no... No, no takie, takie, takie gry. Takie gry niefajne.
That's hunt up now.
Hmm. No tak to się chyba nie pozabijamy z tym Cree, jak on ma łaskę jeszcze na sobie. Okej, on stamtąd uciekł, dobra. Poszedł sobie.
Nice.
Nice.
No i git, kurde.
So fucking good.
Good job, guys. It was looking really bad at first, but I think we're good.
Aha, zaraz będzie ult od Mei pewnie. Wow, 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 fuck!
Oh, sorry.
Się wpakowałem po niego. W ogóle gram tym dziwnym skinem.
Oh, man.
Back into the mix.
Ech. Nie wprowadza za dużo życia tutaj do, do gry, bo rewolwer ma dokładnie taki sam niestety. I nawet ze złotą bronią nie widać w ogóle, jakim ja skinem gram. Werwał po dwa razy po głowie, ale... Ała!
Payload secure. Move out. Pardon me.
Okej, nice. O kurde. Not good.
I have my ult too.
Ulted as well.
Let's kill Reinhardt. I ulted, I ulted. So good, nice.
Uuu!
My god. McCree on top. I, I knocked him back.
A Boże, a taką miałem ładną akcję i ją spieprzyłem.
I knocked him off. He's getting me.
Nie mogąc się wstrzelić w McCree, no ale to jest właśnie ta przewaga high groundu. Ciężko się strzela do gościa, który jest na górze.
So good, guys.
Ja też muszę częściej jakby jak planuję, gdzie, gdzie idę i dokąd idę, to muszę faktycznie pilnować tego, żeby na high ground wchodzić, bo to jest, kurde, potężna przewaga.
Fucking pussy, dude.
Run! Thanks for the
Strzelił. Mm, mhm. Próbowałem tą łaskę tam wysnajpić, ale tylko pół H P jej zbiłem na razie.
What the fuck? How did you just pin her? What?
Idę na górę ultować.
Monkey!
Like shooting fish in a
Kto tam zginął? McCree. Wylazł. Co, on nie wiedział?
Nice.
Ah, no, the fuck.
No i wygrane, kurde!
Good job, guys. Good game.
Puu! Ładnie. G G well played. Ale fajny odcineczek. Kurde, jak mi się to podoba. To jest fajne. To jest, to była fajna gra. Przegrywaliśmy obronę strasznie na początku. Później nagle się obudziliśmy. I nagle bang. <laughs> Dobra. Tam sól już gości przechodzi całkowicie. Mam nadzieję, że lubicie Clint'a Eastwooda, moi drodzy, bo, bo będzie nim grane na kanale. O, i to dużo. I innymi hitscanami, znaczy, czyli właściwie może Soldierem. Eee, Hanzo też się będzie na pewno pojawiał, no bo kurde...
Epic. It's nice to be appreciated.
No bo lubię nim grać strasznie, ale, ale boję się go pikować już z tego względu, jak, jak ludzie trolują, bo to jest kurde okropne po prostu. Jak się ludziska zachowują. Dobra, no zaraz zobaczymy jeszcze, ile podskoczyłem z rangą, bo byłem strasznie nisko, także teraz to nie ma żadnych, żadnego szału. W ogóle próbowałem nagrywać te gry, ale nawet się nie było za bardzo co wrzucać z nich. dwa dziewięć osiem pięć miałem, trzy tysiące piętnaście teraz, no trzy tysiące sto pięćdziesiąt jeden miałem w najlepszym punkcie. I niestety stamtąd już po prostu prosto w dół poleciałem. Dzięki serdeczne ludziska za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Czyli tak, zostawcie komentarz. Eee, zasubujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. I do zobaczenia w następnych filmach. Codziennie o dwunastej i osiemnastej nowy odcinek na kanale będzie się pojawił, także serdecznie, serdecznie zapraszam. I do następnego razu. Miłego dnia, ludziska. Na razie.